Siema, jestem Kuba, mam dwadzieścia trzy lata. Na co dzień jestem studentem Politechniki Wrocławskiej, a moją życiową pasją jest perkusja. Przyznam szczerze, że nie wiem dlaczego. Eee, jakoś od małego tak wszystko to za mną chodziło. Eee, pamiętam, jak za dzieciaka przesiadywałem z mazakami, czy to z ołówkami w ręku, wymachując w powietrzu, udając, że gram, i to, to pamiętam naprawdę od małego. Eee, później pamiętam incydent z, ze szkoły podstawowej chyba, gdzie na lekcji muzyki zostałem doceniony naprawdę przez panią, że powiedziała mi po prostu, że, że, że coś, coś we mnie jest. E, a jeszcze później po prostu dostałem, no miałem okazję zasiąść za bębnami, sprawdzić, no i faktycznie, no tak jak siadłem, zacząłem powiedzmy coś tam wystukiwać, nie? I, i, i wtedy zauważyłem, że tak samo jak, jak koledzy, którzy ze mną byli, że no co, coś w tym może być, skoro ja po prostu z biegu zacząłem grać na perkusji. Nie? Tak jak mówiłem, bębny od małego. Pierwszy raz za bębnami siedziałem w roku chyba, to był chyba dwa tysiące piąty, w stodole, na pożyczonym zestawie, to znaczy zestawie brata, kolegi, znajomego, takie tam różne, nie? No ale były prawdziwe bębny, za którymi siedziałem. Eee, później, ja wiem, z rok później, po tym jak, jak dwa razy siedziałem w ogóle za, za bębnami, trzymałem telefon.
Gdzie kolega zaproponował mi grę w zespole. <laughs> No i tak naprawdę, nie mając w zasadzie żadnego doświadczenia, zacząłem grać w zespole, nie mając w ogóle pojęcia, jak się do końca gra na, na, na bębnach. Nie? No ale no, takie były początki w dwa tysiące siódmym roku. Więc na początku pierwszy mój zespół to Oblivion. Później po lekkiej zmianie składu to byli Skazani, reaktywowani Skazani, bo oni prędzej chłopaki też grali, ja po prostu dołączyłem, powiedzmy, jako kolejna jakaś tam, kolejne wcielenie Skazanych, o powiedzmy tak. Później było trochę przerwy, jakieś takie granie, dżemowanie raczej samemu dla siebie i dopiero w liceum albo początek studiów to był Wild Jack, a od dwa tysiące trzynastego, no dwu, od dwóch lat jestem perkusistą w czwartym poziomie. Do wszystkiego doszedłem sam tak naprawdę. Nigdy, nigdy nie, nie chodziłem do żadnej szkoły, nigdy nie miałem poza kilkoma warsztatami, powiedzmy, takimi organizowanymi gdzieś tam przez domy kultury i tak dalej, nigdy nie, nie miałem y, lekcji z nauczycielem. Ale prawda jest taka, że w tym momencie w internecie znajdziesz wszystko. I, i spora część tego, powiedzmy, tego co, jak się rozwinąłem, to są szkółki, materiały po prostu na YouTubie, w internecie i, i naprawdę, jeśli tylko będziesz chciał, to, to na pewno znajdziesz, jak coś zagrać i z tym naprawdę nie ma problemu. No, większość osiągnięć zawdzięczam grze w, w zespole, w zespołach, aktualnie w czwartym poziomie, z którym udało nam się zagrać w tym momencie kilkadziesiąt koncertów i takich większych i, i mniejszych w klubach i kilka plenerów, jak i wygrać czy, czy być finalistami konkursów, przeglądów różnego rodzaju. No i największy, największy sukces to chyba LuxFest dwa tysiące trzynaście, gdzie Zagraliśmy tam dzięki zwycięstwie w plebiscycie, w przeglądzie Nasze Miasto Gra. Dzięki głosowaniu publiczności zagraliśmy w ramach Luxfestu dwa tysiące trzynaście razem z Luxtorpedą, Maleo Reggae Rockers, Grubsonem i kilkoma chyba innymi zespołami. Z całą pewnością bębny nie są miejscem, do którego przychodzę się wyżyć. Staram się, w, jak tylko mogę, walczyć z tym stereotypem perkusisty fizycznego, perkusisty nie muzyka i tak dalej. E, bębny to dla mnie pasja, której zawdzięczam poznanie mnóstwo, mnóstwa wspaniałych ludzi. E, zarówno muzyków z innych zespołów ze sceny oleśnickiej, dolnośląskiej, jak i tą czołówkę światową, którą miałem okazję zobaczyć i usłyszeć w ramach różnego rodzaju warsztatów. To wiele wspaniałych wyjazdów czy, czy historii, które po prostu no, bębnom zawdzięczam, bo gdyby nie one, gdyby nie to, że gram w zespole, no po prostu nie, nie miałyby dla mnie miejsca.